Dzień dobry i witam Was bardzo serdecznie na czternastym odcinku z serii F jeden dwadzieścia cztery Kariera Kierowcy. Czas na Grand Prix Belgii po ostatnim Grand Prix Węgier, no gdzie jak widzicie nie poszło nam najlepiej. P dziewiętnaście, ogólnie beznadziejny to był wyścig, ponieważ w kwalifikacjach już zajęliśmy P dwadzieścia i później udało nam się przebić o parę pozycji, lecz popełniliśmy błąd, przez co się obróciliśmy i ostatecznie zakończyliśmy na P dziewiętnaście, walcząc z Alexem Albonem jeszcze o P osiemnaście, lecz niestety tą walkę też przegraliśmy przez popełnienie kolejnego błędu. P siedem aktualnie w kierowcach, P sześć w konstruktorach i P siedemnaście nasz teammate w kierowcach. I również chciałbym Wam podziękować teraz za sto subskrypcji, które wbiliśmy w ostatnim tygodniu. Nie miałem jeszcze wam cza-, nie miałem jeszcze czasu po prostu, żeby Wam podziękować, więc dziękuję Wam z całego serca. Odcinek specjalny, jak coś się pojawi, znaczy aktualnie jestem na wakacjach i po prostu pojawi się po tym, jak wrócę, czyli niebawem. Nie będę Wam mówić, co to dokładnie, ale się niedługo po prostu dowiecie. Mamy tak, zrobiliśmy jedno ulepszenie, chcemy robić z aerodynamiki, jest to o przednim skrzydle i mamy też tutaj ponowić, y, ulepszenie z podwozia, więc właśnie ostatecznie jednak zrezygnujemy z tego ulepszenia aerodynamiki i ulepszymy sobie tutaj właśnie, ponowimy to ulepszenie w podwoziu, bo jak widzicie pod względem podwozia Sauber nie wygląda najlepiej i w układzie napędowym jeszcze zrobimy chłodnicę, ponieważ nawet nas na to stać, lecz sobie to standardowo, bo naprawdę układ napędowy jest fenomenalny i to trzeba po prostu przyznać. Przechodzimy tak naprawdę dalej. Na to Grand Prix nie mieliśmy w ogóle żadnych, e, ulepszeń, więc przechodzimy do tajnego spotkania i to jest właśnie tajne spotkanie z Astonem Martinem. No i Aston Martin to już jest bardziej zespół, z którym byśmy chcieli podpisywać kontrakt, ponieważ jak widzicie są trzeci w konstruktorach, mają dwieście trzydzieści dziewięć punktów, my sto osiemnaście. Alonso wygrał wyścig, Stroll drugie miejsce, no my też wygraliśmy wyścig niedawno i to właśnie wtedy Stroll zajął to P dwa, lecz właśnie ja bym aktualnie kontynuował te rozmowy z Astonem Martinem, bo naprawdę Aston Martin to jest dobry zespół i on ogólnie idzie w dobrym niż złym kierunku. To więc tak, już po prostu przyspieszamy czas tutaj do weekendu wyścigowego, do Grand Prix Belgii i od razu po prostu już będziemy przechodzili do kwalifikacji.
Okay, mate, I'm pleased to say that our new parts have come through without any issues, so they'll be on the car ready for the next race weekend.
Jak widzicie, tam aktualnie jesteśmy za Williamsem, czwarty najgorszy samochód aktualnie to jest nasz.
High-speed straights, heady elevation changes and dramatic corners. What is there not to love about today? It's qualifying day here at Spa-Francorchamps.
To więc tak, zaczynamy już pierwsze okrążenie w Q jeden, no i zobaczymy, jak nam aktualnie pójdzie. Jak widzicie, pogoda nie wygląda najlepiej, ponieważ pada deszcz i to tak samo jest nowy layout tutaj w Spa-Francorchamps, ponieważ na tą grę zmienili Eau Rouge, że trochę wygląda inaczej. Aktualnie na tym pierwszym okrążeniu jeszcze tego nie zauważycie. Chyba na drugim okrążeniu wam to pokażę. No ale właśnie kończymy to pierwsze okrążenie i to dosyć szybko wam to pokazuję, ponieważ to był jeszcze moment, kiedy ten tor nie wyglądał najlepiej i teraz na drugim okrążeniu, kiedy znowu wyjechaliśmy, to jak widzicie, tor już wygląda o wiele lepiej, jest już sucha nitka na tym torze, więc powinniśmy się jednak bardziej poprawić niż okrążenie, jakie zrobiliśmy po prostu na pierwszym naszym <laughs> okrążeniu. No i za chwilę już zobaczycie, jak wygląda to po drugi, po pierwszym sektorze tak naprawdę. Fioletowy pierwszy sektor, cztery dziesiąte przewagi nad Bottasem. Drugi sektor tak samo na razie fenomenalnie wi-, wygląda, jak widzicie, ponad dwie sekundy przewagi. To jest aktualnie dwie i pół sekundy, kiedy kończymy ten drugi sektor, więc idziemy naprawdę niesamowicie o sekundę lepiej niż Sergio Perez i o dziewięć dziesiątych lepiej niż Nico Hülkenberg. Więc kończymy już to okrążenie, prawie trzy sekundy poprawy, więc to jest naprawdę niesłychane okrążenie, na którym aktualnie jesteśmy i kończymy już to okrążenie. Prawie trzy sekundy przewagi, no to musimy na sto procent przejść do Q dwa i tak też się dzieje, ponieważ przechodzimy na P cztery dalej z tymi kwalifikacjami. Więc właśnie pierwszy Hamilton, drugi Sainz, trzeci Ocon, my przechodzimy na P cztery, nasz teammate na P dziesięć, ale natomiast odpadają Sergio Perez, Charles Leclerc i Fernando Alonso. A dopiero co mówiłem, że Aston Martin idzie w dobrym kierunku, no a jej, ich główny kierowca odpada w Q jeden, lecz po prostu to jest dlatego, bo nie wyjechał dalej na okrążenie, lecz ja ich nie muszę bronić, oni muszą sobie po prostu poradzić, żeby nas zatrudnić. Lecimy do Q dwa. No i jak widzicie, w Q dwa tak samo pierwsze okrążenie nie wygląda najlepiej, cały czas pada deszcz, jest naprawdę mokro, ponieważ jedziemy cały czas na mokrych oponach, więc rozpoczynamy to okrążenie i właśnie teraz tutaj w Q dwa pokażę wam podjazd pod Eau Rouge Raidillon, tą sekcję zakrętów, ponieważ ona się szczególnie zmieniła, wygląda inaczej. No i też właśnie w pierwszym zakręcie już tam jest bliżej pułapka żwirowa niż kiedyś była, tam kiedyś po prostu był wylany asfalt i jak widzicie Eau Rouge Raidillon jest o wiele szerszy niż kiedyś był, również jest ta nowa trybuna i ogólnie ten tor się bardziej pozmieniał, a to dlatego, że właśnie na tą grę dodali nową Nowy tor, po prostu tak jak wygląda na żywo, dotychczas była stara nitka toru. No i właśnie kontynuujemy dalej, ponieważ tutaj też, jak widzicie, jest zmienione to, że po lewej stronie mamy pułapkę żwirową zamiast bardzo dużą tarkę i w tym miejscu też się zmienił tor, że ten zakręt po prostu trochę inaczej wygląda niż dotychczas i pułapki żwirowe, tak samo jak tutaj kończąc drugi sektor, są o wiele bli- bliżej, gdzie każdy błąd po prostu może kosztować kierowcę bardzo dużo. Kończymy już to okrążenie. Zobaczmy, co to będzie za czas. Wygląda to okrążenie na naprawdę dobre i też to będzie nasze jedyne okrążenie w Q dwa, ponieważ później jakby na kwalifikację mamy jedne mokre opony. I lepiej nie zużywać tych mokrych opon na drugie okrążenie, więc kończy się to na jednym okrążeniu. Dlatego przechodzimy do Q trzy o pięć tysięcznych. Taka była przewaga przed naszym teammate'em, więc naprawdę blisko, abyśmy odpadli z kwalifikacji, nie bylibyśmy w Q trzy. Więc zobaczmy, na co nas jeszcze stać w trzeciej sesji kwalifikacyjnej. Więc czas przejść do Q trzy. Rozpoczynamy już nasze pierwsze okrążenie zatem w kwalifikacjach. No i już wam też od razu powiem, że to też będzie nasze jedyne okrążenie. Nie wiem, dlaczego A I już później nie chciało poprawiać okrążenia. Ja pomyślałem, że ja też nie poprawię okrążenia. Jednak w sumie wiem, przypomniałem sobie, to dlatego, że samo okrążenie pomiarowe trwa ponad dwie minuty, a jeszcze te zjazdowe trwają też plus minus dwie minuty, a nawet trochę dłużej, co daje już sześć minut. Jak się wyjedzie trochę później niż normalnie, to już jest po prostu za mało czasu, żeby wyjechać ponownie na tor. Więc kończymy już nasze okrążenie pomiarowe. Co to będzie za pozycja? Ponieważ już się nie poprawimy, to jest aktualnie P trzy, lecz nie każdy jeszcze ukończył swoje okrążenie i ostatecznie Lando Norris pierwszy, drugi Sainz, trzeci Verstappen i my kończymy na P sześć za Oconem jedna dziesiąta tak naprawdę, no dobra, jeden trzynaście setnych, taka strata do Ocona. Nie jest to za dużo, fajnie, że jesteśmy tak w pośrodku top dziesięć, bo przynajmniej już moim zdaniem, jeżeli nie popełnimy żadnego głupiego błędu ani A I, to mamy zagwarantowane punkty w wyścigu.
Welcome to this visit to the Ardennes countryside. Spa-Francorchamps hosted its first Grand Prix back in nineteen twenty-five, and this historic track is loved by drivers and fans alike. And us here in the commentary box too. So it's a warm welcome from the Belgian Grand Prix. Spa-Francorchamps today, a circuit that spans four point three five miles. There are tons of elevation changes along the way too. nineteen corners making up this circuit, with nine of those to the right and the remaining ten to the left. This track's a great one for fans of pure speed, and the average lap speed comes close to a whopping one hundred forty-five miles per hour.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Lando Norris will lead us away from pole position, and the smooth operator Carlos Sainz completes the front row. Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Russell, Ocon, King, Hamilton, Albon, Gasly, Oscar Piastri, Bottas, Stroll, Ricciardo, Magnussen, Tsunoda, Fernando Alonso, Sargeant, Hulkenberg, Leclerc, and Sergio Perez completes our grid. It's almost time for those five red lights to go out then. Let's see who can prevail today.
A więc tak, strategia na ten wyścig to są softy, mediumy, pit stop na dziesiątym okrążeniu i trochę więcej paliwa, czyli tak jak zawsze. No i już rozpoczynamy z okrążeniem formującym, żadnych kar nie było, cały czas startujemy z P sześć, nasz teammate na P jedenaście.
The track gets underway now, and it's see how the dry conditions will affect the lifespan of the tyres.
Mamy naprawdę duże szanse, żeby coś tutaj jeszcze ugrać w tym wyścigu, czy to lepsze punkty, czy to po prostu utrzymanie tej szóstej pozycji, tylko żeby po prostu nie iść do tyłu. Pilnujmy tej szóstej pozycji, brońmy się przed Hamiltonem, więc już parkujemy nasze bolidy na polach startowych i zaraz rozpoczniemy rywalizację tutaj w Grand Prix Spa-Francorchamps. Pięć czerwonych świateł i zaczynamy z tym wyścigiem. Mamy nawet spoko start, nie tracimy żadnych pozycji, ani nie zyskamy, lecz niestety Ocon tutaj już zjechał na naszą linię jazdy, trochę tam było kontaktu, no i jedziemy bok w bok z Lewisem Hamiltonem o szóstą pozycję. Czy uda nam się wybronić tutaj przed i rusz? Hamilton nie wygląda, żeby chciał odpuścić. Będziemy jechali dwa szeroko tutaj w sekwencji zakrętów i rusz Raidillon, ale na szczęście zostajemy przed Hamiltonem na P sześć i przed nami teraz Max Verstappen z Estebanem Oconem walczą o P cztery, lecz ostatecznie Max Verstappen wygrywa ten pojedynek. Ocon bardzo szeroko tutaj wypchany, przez co nasz trochę niestety przyhamował, lecz my zostajemy aktualnie na P sześć, ale nie na długo, ponieważ już tutaj na drugim okrążeniu, a tak dokładnie to do pierwszego zakrętu, atakujemy Ocona i już jesteśmy przed nim na P pięć i to mi się po prostu bardzo podoba.
D R S has been enabled this lap. You can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Piąte okrążenie i po raz kolejny staramy się wyprzedzić tutaj Maxa Verstappena, ponieważ mamy D R S i jesteśmy nawet trochę szybsi od niego, lecz to jeszcze nie był ten moment, żeby go wyprzedzić. Natomiast tutaj na Kemmel Straight byliśmy bardzo blisko, żeby wyprzedzić Verstappena, ale to też się nie udaje. Zostajemy cały czas na P pięć tuż za Verstappenem. Niestety popełniliśmy tutaj błąd, wyjeżdżając z Bus Stop Chicane na piątym okrążeniu i straciliśmy trochę czasu do Verstappena, ale teraz na ósmym okrążeniu jesteśmy tuż za nim, otwieramy tylne skrzydło, mamy D R S i wyprzedzamy po wewnętrznej Maxa Verstappena.
Oh, mate, you made that look easy.
Jesteśmy przed nim na P cztery i tutaj jeszcze dohamowanie do kolejnej szykany.
Nice work. That's why I love working with you. Smashed it.
Zostajemy na sto procent przed nim, awansujemy na P cztery. Ale teraz dalej na ósmym okrążeniu Carlos Sainz ma usterkę mechaniczną, dzięki czemu wyprzedzamy go i awansujemy już na podium. Tak jest, jesteśmy na P trzy i teraz dziesiąte okrążenie, zjeżdżamy na nas jedyny pit, pit stop. Naprawdę ten wyścig wygląda na razie bardzo solidnie, ponieważ jesteśmy aktualnie na P dwa, lecz to przez to, że Norris zrobił tutaj po prostu pit stop, więc pewnie stracimy po prostu to P dwa, spadniemy na P trzy, ale na serio wyścig wygląda niesamowicie jak na razie, jeszcze bezbłędny pit stop, a natomiast Red Bull chyba popełnił, pit, y, popełnił błąd w pit stopie, ponieważ wyjeżdżamy bardzo daleko przed Verstappenem, a Lando Norris jest tylko i wyłącznie przed nami o sekundę i już jesteśmy nawet coraz bliżej niego.
Okay, don't worry about that target for now. Let's just focus on this pit stop. Okay, go, go, go. Perfect job. You and the crew there, mate. We're delighted with that. Just look after these tyres now. We want to finish the race in this compound.
Nie za bardzo, natomiast udało nam się podciąć George'a Russella, dzięki czemu już go wyprzedziliśmy na P dwa i teraz na czternastym okrążeniu, czyli chwilę później, wyprzedzamy Lando Norrisa, przynajmniej staramy się go wyprzedzić, lecz tu jeszcze odpuszczamy, żeby mieć D R S na prostej Kemmel i tam wtedy go wyprzedzimy i będziemy mieli pierwszą pozycję i też mu po prostu odjedziemy. Przejeżdżając sobie przez Eau Rouge Raidillon, jesteśmy już obok Norrisa, otwieramy tylne skrzydło i jesteśmy przed nim na P jeden. W taki oto sposób awansujemy na prowadzenie tego wyścigu.
Brilliant. Nice move. Keep going.
Wygląda ten wyścig naprawdę niesamowicie. Ale teraz na piętnastym okrążeniu Max Verstappen nas wyprzedza, przez co tracimy prowadzenie, lecz na szesnastym okrążeniu po raz kolejny odbieramy to prowadzenie i znowu prowadzimy Grand Prix Spa. Verstappen teraz tutaj do Bus Stop Chicane stara się nas wyprzedzić i mamy tutaj wewnętrzną na szczęście na tą drugą część szykany, dzięki czemu zostaniemy przed Verstappenem, ale to nie koniec tej walki, ponieważ Verstappen ma D R S, jest przed nami, my mamy zewnętrzną linię jazdy, opóźniamy trochę hamowanie i jedziemy po raz kolejny koło w koło z Maxem Verstappenem. Verstappen trochę przyspieszył, my będziemy mieli D R S na prostej Kemmel, dzięki czemu będziemy mogli wyprzedzić tutaj Maxa Verstappena po raz kolejny. Otwieramy tylne skrzydło, tutaj D R S jest aktywny na tej prostej i jesteśmy po raz kolejny przed Verstappenem na P jeden.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Niesamowicie to na razie wygląda, ale teraz na przedostatnim okrążeniu nie musimy się martwić Verstappenem, ponieważ Verstappen musi się martwić George'em Russellem. Tak jest, George Russell atakuje teraz Maxa Verstappena o P dwa, dzięki czemu bezpiecznie możemy im odjechać i ostatecznie ten pojedynek wygrywa George Russell i Max Verstappen traci drugą pozycję. Rozpoczynamy teraz ostatnie okrążenie tego wyścigu.
Final lap. Final lap. Push, push.
Jesteśmy przed Russellem. Ten wyścig naprawdę już wygląda fenomenalnie, ale jeżeli zdobędziemy jeszcze to, y, Do, do pierwsze miejsce, to naprawdę będzie niesamowite. Na prostej Kemmel zużyliśmy cały I R S, jaki mieliśmy, dzięki czemu jesteśmy przed Russellem. I tutaj pod koniec jeszcze okrążenia Russell będzie starać może się nas wyprzedzić tutaj do Bus Stop Chicane, ale jest za daleko, dzięki czemu, jeżeli tutaj już nie popełnimy żadnego błędu, przejedziemy na pierwszej pozycji i wygramy po raz trzeci w tym sezonie. Grand Prix Spa jest nasze, wygrywamy ten wyścig.
Yes, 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 guys, yes! Come on, boys!
Coś niesłychanego i to naprawdę coś niesłychanego.
Ah, fantastic drive.
Nie spodziewałem się, że w tym wyścigu wygramy, no, że po prostu wygramy ten wyścig.
That's just fantastic. Amazing. You deserve that race win. Well done, mate.
Jest to niesamowite, naprawdę jest to niesamowite. Nie wiem, jakim cudem nie jesteśmy kierowcą dnia, no ale no cóż, tak czasem bywa.
What a great race then, and a magnificent victory here at the Belgian Grand Prix.
You always look back at a race like this and think, if I had just made that mistake there or locked up here, there would have been contact. And every one of those overtakes is a moment where you have to absolutely nail it, perfect it. And that's exactly what they're able to do today. Great stuff indeed.
Looks like they're on their way out onto the podium now, and what a result this is! And a very popular one with the crowd as well. Great stuff to see the Sauber team on top here today.
Jeszcze raz to powtórzę, jest to coś niesamowitego. Udaje nam się wygrać Grand Prix Spa, drugi Russell, trzeci Verstappen. Samochód w ten weekend po prostu był fenomenalny, nie to co na Węgrzech i to po prostu pokazuje, że nas, nasz samochód uwielbia po prostu długie, szybkie, proste i tory tak naprawdę. Niesłychane, naprawdę jest to po prostu niesłychane. Więc ostatecznie wygrywamy ten wyścig, drugi Russell, trzeci Verstappen, czwarty Norris, piąty Leclerc, szósty Ocon, siódmy Hamilton, ósmy Alonso, dziewiąty Albon i dziesiąty Piastri. Nasz teammate kończy ten wyścig na P szesnaście i właśnie chyba jedynym po prostu odpadnięciem z tego wyścigu był Carlos Sainz, który na ósmym okrążeniu już odpadł. No i naprawdę niesłychany tutaj powrót Charlesa Leclerca z P dwadzieścia, tam P dziewiętnaście na P pięć, coś niesłychanego. Sergio Perez na P jedenaście awansował, więc trochę gorzej, a my jesteśmy, chyba awansujemy w ogóle na P sześć, wyprzedzamy Carlosa Sainza. Verstappen ma trzydzieści jeden punktów przewagi nad Fernando Alonso, trzeci Norris, trzydzieści dziewięć punktów straty do Verstappena, czwarty Perez, piąty Leclerc, nasz teammate cały czas na P siedemnaście.
Red Bull na P jeden z dużą przewagą nad Ferrari. Ta przewaga cały czas jest bardzo podobna i my jesteśmy na P sześć. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda nasza ocena po tym wyścigu, więc doświadczenie idzie nam do góry, wprawa awansuje nam na siedemdziesiąty czwarty poziom, tempo na siedemdziesiąty piąty i skupienie prawie na siedemdziesiąty pierwszy, a ocena ogólna na siedemdziesiąty czwarty poziom, więc wygląda to naprawdę fenomenalnie. Uznanie mamy na pięćdziesiątym pierwszym poziomie, chyba tak już dotychczas było i u specjalistów też wszystko idzie to przo-, do przodu, co też jest po prostu fenomenalną informacją. Dziękuję Wam za ten odcinek, jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Jeszcze raz dziękuję Wam za sto subskrypcji, życzę Wam miłego dnia, papa, no i cześć.